Jak się masz? Dwuletnie dziecko uczy się ciąć maczetą. Tutaj u ludu Misak. Tak, tutaj wysiedliśmy, a tutaj wita nas krowa, która chce zjeść kwiatki. Idziemy do domu naszej przewodniczki Gertrudis. I tutaj pokazywałam nasz swój warzywniaczek, a tam jest jej domek. U rdzennej ludności Misak, czyli tak jak dawniej nazywaliśmy Indianie. Jesteśmy w górach, w Andach. Zobaczcie, ludzie tak ubierają się na co dzień. To jest pan, który jest rektorem tutejszego uniwersytetu. ¿Puede decir su nombre?
Mi nombre es José Vicente Tomé Morales.
I nasza przewodniczka.
Y mi nombre es Gertrudis Morales, soy guía local.
Słuchajcie, ci ludzie mają bardzo dużo kultury, wiedzy. Ja już tutaj powiedziałam, że moim zdaniem ludy Amazonii, Indianie z Amazonii są przereklamowani, ponieważ nie wykształcili takich kultur, uczelni, nie wykształcili nawet kultury roli. Tutaj my mamy wspaniałe uprawy, uczą się też tego na uniwersytecie, mają swoje prawo i też walczą o swoje prawa w parlamencie tutejszym kolumbijskim, więc naprawdę wydaje mi się, że bardzo dużo się możemy od tych ludzi uczyć.